Cześć, z tej strony Hania Konieczka. Na dzisiejszych zajęciach w ramach ferii, jeżeli pogoda jest zbyt smutna, żeby wyjść na zewnątrz, zapraszam Was do zrobienia alpaki z papieru. Będzie potrzeba naprawdę niewiele, ponieważ dwa różne kawałki papieru, dwa różne kolory papieru, nożyczki, klej i pisak. Alpaki są to zwierzęta wielbłądowate zamieszkałe na terenie Ameryki Południowej. W porównaniu z innymi odmianami zwierząt wielbłądowatych, alpaki są zwierzętami o jednym z najcenniejszych włókien ze względu na swoją jakość i największą produkcję. Są hodowane wyłącznie do otrzymywania włókna. Istnieją dwie hodowlane odmiany alpak. Historia alpak krótka. Od tysięcy lat alpaki zamieszkają wysokie Andy w Ameryce Południowej. Największy rozwój alpak wiąże się z cywilizacją Inków. Za czasów Inków produkcja włókna z alpak oraz ich wyroby zależały od statusu osoby, wyznania oraz przestrzegania wymaganych przepisów. Inkowie potrafili docenić piękno i doskonałość. Jako dobrze zorganizowana i mająca wiele pomysłów cywilizacja Inków stworzyła włókna oraz piękne tkaniny. Inkowie również przyczynili się do rozwoju alpak. I to z alpak Inkowie otrzymywali ekskluzywne i miękkie włókno do wyrobu tkanin oraz ubrań. Porównując europejskie tkaniny, Inkowie wytwarzali tkaniny o najlepszej jakości. Te zalety włókna z alpak i ich wyroby powodowały, że było ono najważniejszym elementem w imperium Inków. Ilość posiadania wyrobów z alpak świadczyło o pozycji społecznej oraz zamożności Inków. Wyroby z alpak były również sposobem opłaty wojska. Wojska, które się wycofywały, wolały spalić magazyny pełne tkanin, niż pozwolić armii zwycięskiej je przejąć. Podczas inwazji Ameryki Południowej, a to było 500 lat temu, Hiszpanie uważali, że alpaki nie są tak dobre jak ich owce. Wiedzieli również, że dla Inków te zwierzęta są źródłem życia. Zatem celem ich było wytępienie alpak. Na szczęście mieszkający wysoko w górach Indianie pomogli zwierzętom przemieszczać się. Tym sposobem udało się uratować alpaki od wyginięcia. Stwierdzono, że przed kolonizacją na terenach południowej Ameryki zamieszkiwało około 40 do 50 milionów alpak. Obecnie w dawnym Królestwie Inków istnieje tylko około 3 milionów tych zwierząt.
A teraz sprawdźcie proszę, kim byli Inkowie. Przejdźmy do alpakoterapii. Czy wiecie, czym takim jest alpakoterapia? Otóż jest to terapia z udziałem zwierząt i znana jest głównie dzięki dogoterapii oraz hipoterapii, czyli terapii z udziałem koni oraz psów. Obecnie coraz większą popularność zdobywa jednak także inna dziedzina zooterapii, czyli właśnie alpakoterapia. Kluczową rolę odgrywa w tym przypadku towarzystwo alpak, będących zwierzętami niezwykle przyjaznymi, niezwykle towarzyskimi i bardzo, bardzo, bardzo łagodnymi. Alpaki nie wykazują żadnych zachowań agresywnych, są delikatne, dodatkowo wyróżniają się bardzo przyjemnym w dotyku miękkim futrem. Dzięki ich pogodnemu usposobieniu obcowanie z nimi skutecznie poprawia samopoczucie, a zajęcia z ich udziałem mogą stanowić dobrą formę wsparcia dla wielu specjalistycznych terapii. Czy ktoś z Was wie, gdzie w gminie Osielsko, albo w Bydgoszczy, albo w bliższych lub może też dalszych okolicach można spotkać alpaki? Czy jest może gdzieś takie miejsce, w którym możliwym jest, aby wziąć taką alpakę na spacer? Pozdrawiam wszystkich fanów alpak. Do następnego!